Także witam was, umiłowani moi, na kolejnej nagrywce, na kolejnym motovlogu. Koniki się pasą, wszystko w porządku. Późna przejażdżka, znaczy może późna, nie późna, ale za 28 po południu, czyli już tak naprawdę wieczór. Ja dopiero, mimo tego, że dzisiaj wolny dzień miałem, dopiero teraz wyjeżdżam. Cały dzień grzmiało, cały dzień dookoła nas było słychać grzmot z lewej, z prawej strony, od wschodu, od zachodu, od północy, od południa. Jednakże tak naprawdę tutaj, gdzie mieszkam, spadło parę kropel wody. Dosłownie parę kropel, można było <laughs> policzyć je na szybie jak mojego okna dachowego, ile tych kropel po prostu spadło. I tak naprawdę deszczu bynajmniej w tej okolicy nie było. Tegoż też nie jechałem, ja wody się nie boję. No boję się burzy, no. Generalnie tego, co taka burza mogłaby mi zrobić. Z tejże przyczyny po prostu się nigdzie nie ruszałem. I dopiero teraz, kiedy to już się tak mówię więcej wyklarowało, a przynajmniej nie grzmi, postanowiłem się, jak to nazywa, wybrać parę tych mililitrów tego paliwa spalić, bo wiecie, że mi bardzo mało motor pali. Tutaj tak się przyglądam tym chmurom naokoło mnie i widzę, że no nie wszędzie te chmury są takie łaskawe jak nad samą Studzienną. Tutaj można widzieć od południowego wschodu, gdzie akurat w tym kierunku jedziemy na wschód, a tam południowy wschód mamy, północne południe, czy jak to tam się mówi, że tam te chmury takie jakieś takie mniej łaskawe, ale jedziemy się przejechać. Cukru nie jesteśmy, generalnie trzeba po prostu, jak to się nazywa, i tak wylajcikować. Dzisiaj tutaj wsi sąsiedniej, czyli tutaj tej, odbywa się jakiś festyn podobno. O, tak, tak, widzimy festyn. Ludziska się bawią. O, duża liczba samochodów na powyższym. Więc dla lubiących tego typu zabawy, integrację, to świetna sprawa. Ja powiem szczerze, że nie lubię <laughs> hałasu muzyki i Dlatego też unikam tego typu imprez. Jedyne jakie imprezy w sumie tak naprawdę wyjeżdżam, to są te coroczne spotkania motocyklowe, na których się tam integruję i to jest jak gdyby mój ulubiony taki jak gdyby forma rozrywki, ale tylko do 2 razy w roku. Jeżeli chodzi o zloty i inne tego typu imprezy, unikam. Wyjeżdżam, że tam gdzieś luknąć, zobaczyć, ale tak, żebym uczestniczył, czy po prostu napalał się na znaczek tak zwany ten zlotowy, czy coś w rodzaju. Nie, niestety jakiegoś takiej chęci nie mam. Zazwyczaj to po prostu takiego po prostu nie jeżdżę. O, tak już. Kiedyś owszem uczestniczyłem w takich akcjach, tutaj takim moim sztandarowym był wyjazd, sztandarowym był wyjazd do Szklarskiej Poręby na zlot motocykli ciężkich weteranów. Ja nawet nie wiem, czy ta impreza jeszcze się odbywa w Szklarskiej Porębie, no ale tam można powiedzieć, że przez pewien okres czasu to co roku byłem. Jak tylko, a potem już jakoś tak życie się potoczyło tak, jak nie inaczej, motocykl, który miałem, już go po prostu nie miałem. Także z tegoż to właśnie powodu na wiele, wiele lat przestałem uczestniczyć, w ogóle przestałem być motocyklistą. Tak się życie moje potoczyło i dopiero teraz można powiedzieć, po moim mężu, żonopójściu, czyli jak już ożeniłem się, wróciłem ponownie do tego hobby. No i tak wciągnąłem moją małżonkę, więc także to wygląda ale już z innym jakimś takim nastawieniem do tego. Ja lubię jazdy wokół komina, lubię zwiedzać, lubię po prostu jeździć motocyklem. Lubię owszem spotykać się z motocyklistami, ale w nie takiej zlotowej formie. Tam jest za duża taka anonimowość, mało ludzi się zna. A ja wolę po prostu w takich grupach więcej kameralnych się spotykać. Także tak to wygląda. Ale jak ktoś ma ochotę ze mną się spotkać, czy pogadać, to z chęcią służę. Ja wszystkich motocyklistów z przyjemnością ugoszczę. Jeżeli ktoś do mnie przyjedzie i będzie chciał mnie odwiedzić, to serdecznie do mnie zapraszam.
Lubię towarzycho, więc tutaj nie ma z tym żadnego problemu. No tamte chmury takie dość trudno wyglądające. Nie wiem, gdzie to mam jechać, bo generalnie chciałem małżonkę odwiedzić w pracy, bo ona dzisiaj niestety pracuje, ja mam wolne. Ciężko się zgrać teraz nam jakoś. Bywało łatwiej z tym czasem, nie wiem, czy teraz akurat to taki przypadek, albo może ja to teraz odbieram to tak, o kurczę, że ciężko. Bywało tak, że więcej mieliśmy. Kropla wody spadła mi na wizjer. Że mieliśmy więcej dla siebie czasu i więcej możliwości. Teraz jakoś tak mniej. Na razie Elan swoim motocyklem nie jeździ. Jest 860 km przejechane jej Benelli ma. I w tym momencie no tak naprawdę no 120 jest tam do, jakbym nie zabłądził, do Pietrzykowic, gdzie znajduje się salon Benelli pana Matkowskiego. Także też nie chcemy jakoś tak za bardzo przeciągać, więc w chwili obecnej no, nie ruszamy się, Bela nie jeździ motocyklem. Ja sugerowałem ewentualnie samodzielną wymianę oleju, ale Ela stwierdziła, że lepiej, aby to zrobili wykwalifikowani pracownicy w serwisie. Także zdaje się na jej życzenie, jej motocykl, ona decyduje, więc jeżeli tak chce, to wymienią oni ten olej. No wiadomo, tutaj jest prawdopodobieństwo, że jeżeli ja bym to sam wymienił, to nie byłoby już gwarancji. Także coś za coś, także no co zrobić, nie? Także mały taki trip, wyjeżdżamy, bo pogoda jest niewyraźna, jedziemy do domciu. Chmura taka dość złowroga. Kuźwa, chyba się nawrócimy. Nie będę ryzykował, bo te chmury nie było takiej.
No, chyba się zawrócimy. Nie, nie będę wjeżdżał. Zerknę i jadę do domu. Jest za niebezpiecznie. A teraz każda chwila na postoju, kiedy świeci się czerwone światło i żadny z samochodów nie jedzie. Generalnie... O, teraz przyjechał jeden, bo tak są te światła skonstruowane, że tutaj jest czasówka, a nie po prostu to, co jest potrzebne. By się miało z niej utworzyć jakaś taka trąba, bomba. Dobra, patrzmy się na drogę, bo zaraz jeszcze wjedziemy. Dead or Alive. Dead or Alive. Jadę wprost oko cyklonu. Ale jazda będzie. O, już dawno takiej nie widziałem burzy. O, tutaj jak to wygląda, zobacz ta. Kurde mol. Zapowiada się niezły cyrk. No. Mam nadzieję, że kamera odda to tak, jak to widać. Patrzę, czy filmuję. Wjeżdżam teraz pod burzę wjeżdżam. Pod te chmury. Widać, jak się błyska. Coraz więcej tych wyładowań. Kurczę, jak to musiało szybko. Te chmury leciały po tym niebie chyba z prędkością, nie wiem, chyba ze 150. Ja jechałem, no też nie wolno. Wiadomo, że chmury szły w linii prostej, ja to po zakrętach. Ten gościu też spierdziela. Na pewno się patrzy, co za idiota jedzie w stronę oka cyklonu. No nic, no akurat tam mam dom. Także trzeba tak pośmigać. Błyska się coraz mocniej. Całe niebo aż drży od wyładowań. Chmury. Wiatr! Zaraz mnie zwieje z motocykla normalnie. Motor wpada mi w lekkie wibracje, ale damy radę. O kurwa. Zwolnię trochę, bo robi się niebezpiecznie. Kurwa, przepraszam za wyrażenie, ale w tym momencie jestem posrany całkowicie.
Błyska się normalnie jeden, cały czas jeden błysk. Nie wiem, czy widać to na kamerze, ale cały czas aż takie, jakby te chmury drżały, bo wyładowania są z jednej, z drugiej strony. Ja ich nie słyszę, bo generalnie szum wiatru zakłóca mi cokolwiek. A nawet dobrze, że tak się dzieje, widzę, że... Także śmigamy. Już jakieś kropelki... Oj, jej. Jak zdążę przed tym czymś, to będzie super. Nie mam. Ale chmura. Ja pier, papier. Ale tam jak mi motorek w shimę taką leciutką wpadł, to no mówię wam. Ale chyba zdążę. To będzie naprawdę. Zaraz się okaże, że nie będzie padać, tylko postraszyło. Chociaż błyski były naprawdę z daleka, wyglądało to gorzej niż tutaj na miejscu. Ale zwróciłem uwagę, że niekiedy z takich większych, właśnie z takich złowrogo wyglądających burzy, jakieś takie nie są te duże deszcze. A niekiedy taka jakaś z daleka wyglądająca bardzo niegroźnie chmurka potrafi kuźwa narobić więcej szkód i tych niż to taka stricte typowa, niż taka większa chmura. No, o, tak. Już jadę wolno. Czemu tu jadę wolno? No bo i tak tutaj nic nie ugram. A po drugie, tam jest ten festyn, o tym pamiętam i bywa tak, że też może ktoś chcieć wrócić z festynu, a nie być całkiem cokolwiek trzeźwym. Nic mi to nie pomoże, że ja będę na prawie, bo jestem trzeźwy i coś tam. Jak ktoś mnie pijany po prostu potrąci i mi zrobi krzywdę. Dlatego przynajmniej ten odcinek tutaj. O kurczę, o właśnie, dlatego też, bo już zaczynają się zrywać gałęzie, odpadać od drzew. Kolokwialnie się upierdzielają. Także kropelki wody już lecą.
Coraz więcej ich. Także tak do końca nie udało mi się zdążyć przed tym deszczem, bo właśnie coraz więcej tych kropli ląduje mi na wizjerze. Na kasku słyszę pumkanie. Ale tak czy owak, cieszę się, że jeżeli zmoknę, to zmoknę może góra minutę, dwie, bo tyle akurat będę jechał do domu jeszcze. O kurczę, no i to jest właśnie to. Lekki piasek, lekki piasek, a on już wjeżdżasz i od razu, kuźwa, lekko chcesz tylko wyłożyć się. Musisz na kwadraciaka jechać na tych oponach przez piasek. Nic nie trzyma i to tylko kawałek i to już czwarty raz, kuźwa, co mi ucieka tak ta opona. Przód i tył mi spierdziela. Także, miłowani moi, będę kończył pomału tego mojego motofloga. Nie wiem, czy wam się podobała taka, ale się błyska, taka przejażdżka, takie interwiu z jazdy przed burzą. Błyska się nieziemsko, nie wiem, czy to widzicie, ale kuźwa wygląda to przezacnie. Ja nie wiem, czy ja mam... Nie, nie mam. W pierwszej chwili myślałem, że mam założoną <laughs> blendę spuszczoną, bo tak mi ciemno w tym kasku. Nie jest. No jest już 8:30, ale jakoś tak dziwnie zrobiło się mroczno, o. Nie jest ciemno, jest mroczno. Pomroczność jasna tak zwana. Także motoflog krótki nie był, ale dzięki temu, że tam trochę pocisnęliśmy na trasie, to skróciliśmy go, bo jakbym sobie tam jechał 90 zgodnie z przepisami, to chyba bym zmógł więcej niż w tym momencie, bo teraz właśnie wjeżdżam w ten deszcz. O, właśnie, błysło się. Będę pędził do domu powyłączać komputery. Konie spłoszone denerwują się. Chyba musiało mocno walnąć teraz, ja tego nie słyszę. Ale widzę, że się konie bardzo przed ten. Padają duże krople, takie dość mocno. Nie wiem, czy to nie taki malutki gradzik nawet. Lepiej, żeby nie. Także udało się. I tym optymistycznym akcentem chcę Państwa serdecznie podziękować za obejrzenie powyższego motofloga. Do zobaczenia w kolejnych. Także, moi mili, do zobaczenia i trzymajcie się cieplutko. Pa!